Szczęść Boże wam wszystkim. Już dawno, dawno nie nagrywałem czegokolwiek. Dlatego postanowiłem, że coś nagram, tym bardziej jest to czas też i wakacyjny, gdzie spędzam czas i z rodziną, i ze znajomymi, z przyjaciółmi. Oczywiście też mam czas dla Pana Boga, bo bez Pana Boga no to żadne wakacje są niczego warte. Dlatego chciałem generalnie też i podziękować w tym filmiku za spędzanie wspólnego czasu, szczególnie z Ulą, której bardzo długo, długo nie widziałem. Byłem takim małym kurduplem i no, wtedy ją widziałem. Więc po takim długim, długim czasie się spotkać, porozmawiać, to jest dla mnie bardzo ważne. Przede wszystkim to jest taka budująca rozmowa. Oliwii podziękować za to, że spędziła ze mną ten czas, że chciała porozmawiać ze mną, że była, tak? Chciałem również i podziękować Sandrze, tam tym paniom, u których wynajmowałem też i pokój, bo faktycznie zostałem niesamowicie przyjęty, ciepło przyjęty. Nawet mi dali, słuchajcie, obiad, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo takie budujące doświadczenie, też czas rozmowy, spędzenie takiego wspólnego czasu przy posiłku, trochę śmiechu, tak, trochę rozmowy, więc było całkiem, całkiem przyzwoicie, jak to się mówi, tak. Też spędziłem czas z moją ciocią, matką chrzestną, i z jej maluchem, którego adoptowała. Bardzo, bardzo piękna, tak powiem, takie dobre jakby ze strony właśnie człowieka, że faktycznie adoptuje dziecko i się nim opiekuje. Super, super doświadczenie. Co tu jeszcze? No, przede wszystkim chcę jeszcze podziękować jeszcze Sandrze, która, jeszcze raz, która pójdzie ze mną na basen, bo faktycznie ostatnio byłem kompletnie sam, ale też miałem czas właśnie, będąc samemu te 2 godziny na tym basenie, faktycznie spędzając ten czas, miałem też czas na refleksję po prostu nad pewnymi sprawami. Podczas tej refleksji w ogóle zrozumiałem, że właśnie czasami, oczywiście też obserwując inne osoby, Różne osoby, dorosłe i dzieci. Zrozumiałem, że my tak bardzo często też i narzekamy. Narzekamy na to, że jesteśmy chorzy, narzekamy na to, że gdzieś tam słabo widzimy, a są osoby, które faktycznie albo w ogóle nie widzą, są osobami niewidomymi, albo kompletnie nie chodzą, bo są na wózku. Więc powinniśmy dziękować Panu Bogu za to, że mamy te dłonie, które mogą dotykać, które mogą czuć ten dotyk przede wszystkim, że w ogóle mamy ten wzrok, którym możemy widzieć kolory, widzieć przyrodę, za węch, który czuje, tak, różne zapachy, piękne, ładne, no, znaczy zapachy, no, przyjemne, kojące, tak. Za słuch, który może faktycznie słuchać, bo są osoby, które faktycznie kompletnie nic nie słyszą, albo mają jakieś tam 90% ubytku i noszą faktycznie aparaty słuchowe, które im pomagają oczywiście, ale chodzi o to, że no, my jako osoby zdrowe, w pełni zdrowe, powinniśmy dziękować Bogu za to, że w ogóle nam dał, za to, że jesteśmy zdrowi, za to, że możemy służyć tym wzrokiem, tym dotykiem, dotykiem przede wszystkim, który jest dobry, tak? Przytulić kogoś, no to jest bardzo, bardzo dobry objaw, tak? Jeżeli kogoś przytulamy, to jest jakby znak pokoju z jednej strony, znaczy z jednej strony, to jest znak pokoju, takiego pokazania drugiej osobie, że nie bój się, jesteś bezpieczny, bezpieczna, jak to też i robi Jezus nam każdego dnia, że nas każdego dnia przytula, okazując w ten sposób bezpieczeństwo, jakby dając nam pokój w sercu. Przez ten czas też tej refleksji, kiedy tak rozmyślałem, płynąłem sobie tak, słuchajcie, rwącą rzeką, tak w kółko w jedną stronę, znaczy w prawą stronę. I tak w kółko kilkukrotnie, kilkukrotnie też doszedłem do zrozumienia, że ja czasem też i się na tym łapię, że też narzekam na wszystkich wokół, ale też nie spojrzę czasami na siebie. Czasami tak jest. I zauważyłem, że zresztą ja wiem o tym, że mam wiele takich wad i tak dalej, i problemów, z którymi walczę i udaje się jakoś, oczywiście nie samemu, tylko z Panem Bogiem wszystko to robię. Modlę się każdego dnia o to, żeby jakiś tam problem poszedł, uciekł, żeby został uzdrowiony. Oczywiście dziękujemy też Mateuszowi, który właśnie modlił się wstawienniczo ostatnio za mnie i właśnie podsunął mi taką super fajną metodę, że taką też, którą używają psychoterapeuci chrześcijańscy, że właśnie tak w tej sytuacji, w której czułeś się zalękniony w przeszłości, dajmy na to, wyobraź sobie, że jest tam obok ciebie Jezus i to uzdrawia, nie? Bardzo fajny sposób. Faktycznie ostatnio dało mi bardzo dużo takiego spokoju, takiego bezpieczeństwa. Więc chwała Panu za to.
Dziękuję wam wszystkim za to, że w ogóle jesteście, że mogłem się z wami spotkać i mieć czas dla każdego z was. I oczywiście też mieć czas dla samego siebie, bo to też jest bardzo ważne, bo można mieć czas dla wszystkich, a kompletnie nie mieć czasu nawet dla samego siebie. A Pan Bóg chce też, abyś ty jako osoba miał czas i dla wszystkich innych, tam znajomych, przyjaciół, rodziny, ale też miał czas dla samego siebie. Żeby w ten sposób jakby podjąć refleksję nad samym sobą, żeby umieć pracować nad tym, co podczas tych spotkań było nie tak. Czy w ogóle po prostu nad swoim życiem. Dlatego tak bardzo ważny jest czas dla samego siebie, bo duch jest bardzo ważny, ale i ciało też. Bo jeżeli ciało nie jest sprawne, to jak duch może działać w takim ciele? Jeżeli ciało nie jest kompletnie sprawne. Ciało też potrzebuje odprężenia, potrzebuje pewnego spoczynku, takiego czasu, takiego relaksu, tak? To jest bardzo ważne i to jest dobre. Nie można też mówić, że jakiś relaks, nie wiem, czy pójście do spa, <laughs> basen, sauna, czy cokolwiek jest złe. To jest bardzo dobre. Bo w ten sposób odprężamy też swoje ciało, a jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch. Więc duch się będzie dobrze miał, jeżeli będzie też i się ciało miało dobrze. Oczywiście wiadomo, trzeba też pamiętać to, co mówi w liście do Galatów, że ciało nie chce to, co, ciało nie chce tego, czego duch chce i duch nie chce tego, czego ciało chce, nie? Więc trzeba też to rozróżnić. No myślę, że to tyle na dzisiaj. I to będę miał właśnie przyjemność spotkania się z Sandrą po raz kolejny, po raz drugi w tym dwutygodniowym moim spotkaniu wakacyjnym. I super. Też jutro się spotkam z Oliwią na takim czasie posiłku, co dla mnie to też jest bardzo ważne. No myślę, że to wszystko. No. Więc... A tak obecnie to jestem w takiej fajnej w sumie miejscówce, gdzie jest... Tu była w sumie kiedyś woda tu, ale woda tak opadła i w sumie jest po prostu sucho. Strasznie woda opadła. Jest kompletna susza. I piękne bociany, które latają. Ile jest tam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć bocianów, słuchajcie. Jeszcze nie odleciały. Chociaż ostatni czas mógłby na to wskazywać, bo strasznie zimno było, chłodno było. Ale jednak zostały. <laughs> Chwała Panu za to wszystko, za wszystkie rzeczy, które nam daje. Dziękujemy Panu. Chwała Panu za to wszystko. Dziękuję, z Panem Bogiem. Dzięki w ogóle za oglądanie. Przepraszam, że tak mało co nagrywam, ale ostatnio też byłem chory i tak dalej.
Ale dziękuję, że jesteście, że pamiętacie o mnie w modlitwie. Ja też również pamiętam was w modlitwie. Jeżeli potrzebujecie modlitwy, czy po prostu porozmawiać, czy coś, piszcie do mnie na Facebooka. Ja też mam nowe konto na Facebooku. W komentarzach piszcie intencje modlitewne. Będę się za was wszystkich modlił w różańcu, w brewiarzu. I pamiętam o was. Naprawdę pamiętam o was w modlitwie. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie i z Panem Bogiem. Do usłyszenia.